Dzisiejszy kolejny cykl, kolejna katecheza środowa na temat teologii ciała, w tej drugiej części, jeszcze wciąż wstępne, jak usłyszymy pewne rzeczy, Jan Paweł II zatytułował tak: Treść etyczna i antropologiczna przykazania Nie cudzołóż. Dobrze,
Brzmi fachowo.
on jest naukowiec, jest filozof, jak wiemy, i używa języka ścisłego w tej sferze, w tej dziedzinie filozofii, a my musimy się w to przebijać i próbować zrozumieć, o co chodzi. Więc zaczyna od tego, że przypominam, co rozpatrujemy w tym nowym cyklu. To zdanie, które Jezus mówi w kazaniu na górze, zapisane w Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 5, wiersze 27-28. Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Rozpatrujemy to zdanie. I teraz Jezus mówi to zdanie do słuchaczy, którzy za nim idą. Do człowieka, jak mówi Jan Paweł II, historycznego. Tego, który ma, owszem, nosi w sobie, jak każdy z nas, obraz Boży, ten sprzed człowieka historycznego, cośmy rozpatrywali wcześniej, że od początku tak nie było i rozpatrywaliśmy w pierwszym cyklu cały czas, jak było na początku, jaki był zamiar Boży, że stworzył ich mężczyzną i kobietą, żeby stanowili jedno ciało, żeby się mnożyli. Więc to nosimy w sobie, ale człowiek historyczny nosi w sobie również to, co nastąpiło później. Czyli konsekwencje grzechu i jedną z konsekwencji jest pożądliwość. Sama w sobie pożądliwość, tego tutaj nie ma w tym wykładzie, ale która ma, i to nam też może pomóc, bo znamy ten rdzeń łaciński, jest ja łaciny dobrze nie znam, więc powiem po włosku, attrazione, czyli coś atrakcyjnego. Nie? To jest, my to tłumaczymy na polski jako pożądliwość. Sama w sobie rzecz nie jest zła, Owszem, dla Adama Ewa była atrakcyjna nad wyraz. On mówi, to jest dopiero ta pomoc, nie? Czyli zapałał pożądliwością. Nie trzeba tego rozumieć negatywnie, nie? Czyli zapragnął jej. I taki dostał, w tym celu ją dostał, nie? Żeby się złączyli. Więc, ale ta pożądliwość, która staje się grzechem, to jest nastawiona, wychodząc poza plan Boży, nastawiona egoistycznie na siebie, a nie na, bo jesteśmy człowiekiem, w którym ta pożądliwość może zapanować. I zaraz on o tym, to już trochę tak wtręt zrobiłem swój na temat pożądliwości, ale Jan Paweł II tu za chwilę będzie też tłumaczył konkretne terminy. Najpierw jednak mówi tak, że to przykazanie nie cudzołóż, bo mówi tam w tym cytacie, nie, że dopuścił się z nią cudzołóstwa, kto pożądliwie spojrzał. To przykazanie nie cudzołóż, przykazanie, które dał w serii przykazań Bóg człowiekowi, co jest objawieniem, naszą spuścizną już w Starym Testamencie i w Nowym jak najbardziej obowiązuje, to przykazanie albo znamy tak jak my z przykazania, z objawienia, albo ludy pierwotne, nieznające chrześcijaństwa, ludy z innych kultur, bądź też współcześni tak zateizowani ludzie, bo wiecie, że są tacy, chociaż to mnie się dziwnie wydawało, ale ktoś mi mówił, że we Francji spotkał człowieka, że coś tam mówił o Jezusie Chrystusie, a on się pytał, a kto to taki? Jesteśmy w Europie już tak spoganiałej, że jest to możliwe, że człowiek nie wie we Francji, bo w Polsce to chyba <laughs> nie jest możliwe. Ale we Francji, która jest już o wiele bardziej niestety spoganiała jako kultura, gdzie jest wyeliminowane to, co religijne tak bardzo, że życzenia świąteczne się składa tak, żeby nie powiedzieć jak Boże Narodzenie, żeby nie powiedzieć Boże, tylko Narodzenie, nie? Czy coś podobnego. Tu dałem taki przykład. Więc oni naprawdę Bo tradycje swoje mają, choinki i tak dalej, nie? Tylko że wyprane z treści. Więc można nie wiedzieć, co to jest Jezus Chrystus. I tak nie tylko ludy pierwotne, mówię, gdzieś tam żyjące jeszcze w jakichś dżunglach, ale również w dżungli drapaczy chmur w Europie też mogą nie wiedzieć. Ale, mówi Jan Paweł II, ci, którzy nie znają tego przykazania nie cudzołóż, mają tę treść wypisaną w sercu. Bo jesteśmy stworzeni przez Boga i to u świętego Pawła w liście do Rzymian można znaleźć to, nie? Że nawet nie znając prawa, człowiek wie, czuje w głębi, co jest to, czego pragnie, to, do czego został stworzony. Więc ten człowiek historyczny to jest, który tak czy siak, albo świadomie przez objawienie, albo nieświadomie od wewnątrz wie, że to pożądanie, które prowadzi do cudzołóstwa, jest czymś złym, czymś niewłaściwym. Ponieważ człowiek wniósł określone poczucie sensu ciała w swoje życie, bo zostało mu to dane w samej tajemnicy stworzenia. Kiedy Bóg stworzył mężczyznę i kobietę i tak dalej, to już my jako mężczyzna i kobieta, choćby nie wiem, co mówili o gender, nie? O tych płciach, to my mamy pewne rzeczy w środku. I póki człowiek z ideologią, z czymkolwiek, z grzechami własnymi nie zburzy wszystkiego, nie wejdzie w ciemność, poplątanie, to i tak w głębi jest, tli się zawsze to, choć może być całkiem przysypane i nie do życia, ale jest w człowieku to poczucie, jaki ma sens jego ciało, do czego dąży, nie? Co dałoby mu, że jesteśmy stworzeni dla miłości. I to nie tej miłości łóżkowej, jak to się mówi dzisiaj, nie? Tylko głęboko człowiek się czuje, bo przecież tego ludzie <laughs> robią bardzo prosto i łatwo, nie? Idziesz zapłacić na ulicy, już masz. Ale człowiek pragnie zakochać się. Taki słynny film jeszcze w latach 60. chyba jeszcze. Love Story. Słyszeliście, oglądaliście, nie? Wszyscy płakali. To był hit na cały świat, nie? Historia o miłości. Tego wszyscy pragnęli, nie? Być zakochanym, kochać się, nie? Aż tak bardzo, nie? I chociaż się płakało, ale no więc tacy jesteśmy, że tego pragniemy.
I do tego, co jest właśnie w naszym wnętrzu, zwraca się Chrystus, mówiąc to zdanie, które rozpatrujemy. I mówiąc to zdanie, On tego człowieka wewnętrznego, jak to mówi Jan Paweł II, który ma, tu wchodzimy w te trudne słowa, ma zawartość antropologiczną. Antropologia jest nauką o człowieku, kim jest człowiek, nie? I jednocześnie ma swoją treść etyczną. Etyka z kolei jest nauka o tym, co jest dobre, a co nie. I to, co mówi Jezus Chrystus, to jest budowanie, to jest pewne domaganie się tego, aby człowiek, który to słyszy, wszedł w swój pełny obraz. My to rozumiemy na płaszczyźnie naszej dzisiejszej kultury, która tak od tego odeszła, tak perwersyjnie to pragnienie ludzkie rozumie i zaspokaja, i propaguje, i miesza pojęcia, a Chrystus, mówiąc to, zaprasza, by człowiek wszedł w pełnię tego, kim jest jako człowiek, w antropologię i etykę, w pełnię tego, co jest dobre dla człowieka, do czego został stworzony i w czym może się realizować jako człowiek i kochając. I to ma decyzja tego, czy raczej ten apel Chrystusa, którym on tym zdaniem robi, odnosi się do tego, co w Biblii nazywa się serce. Zresztą sam Jezus, nie tylko w Starym Testamencie, w Nowym też mówi, że w sercu dopuścił się z nią cudzołóstwa. W Biblii słowo serce jest tym miejscem, gdzie człowiek rozważa. To, co my dzisiaj byśmy z mózgiem związali. Co człowiek rozważa i gdzie człowiek decyduje. To jest głębokie miejsce, nie? Głębsze niż intelekt. I sens tego, co się we wnętrzu, że człowiek ma sam siebie znaleźć, do czego został stworzony, jak został stworzony, sens tego jest dwojaki. A może jeszcze przedtem o tym sercu, bo to jest coś prawie jak definicja, nie? Którą takie zdanie. Serce jest tym wymiarem człowieczeństwa, z którym bezpośrednio łączy się poczucie sensu ludzkiego ciała i ład.
tego poczucia. Oczywiście w tym aspekcie, nie? Bo serce obejmuje wszystkie dziedziny życia, tam te wszystkie, ale mówi to głębokie poczucie, czyli to, co nam sumienie mówi, nie? I jednocześnie właśnie ten ład, czyli antropologia i etyka. I mówi dalej, że ten sens ludzkiego ciała rozumie się tu zarówno jako oblubieńczy sens, że jedyna ta wybrana i miłość dwojga, jak i to, co Adam i Ewa, pamiętamy, nie? Że się rozpoznali i stwierdzili, że są dla siebie, jak i również sens oprócz oblubieńczego w konsekwencji rodzicielski, że się zbliżyli do siebie, poczęli dzieci, mieli dzieci. W obu wymiarach. Do tego apeluje Jezus Chrystus, mówiąc, jeszcze raz wracam, kto pożądliwie patrzy i tak odnosi się do tego cudzołóstwa, które jest przeciw temu planowi, jaki Bóg ma. I teraz właśnie Jan Paweł II tu oprócz tego już, co powiedział o sercu, kolejne rzeczy jakby definiuje, bo mówi, że trzeba na początek, bo ten cykl będzie długi, ten drugi cykl, na początek mówi, wypada ustalić znaczenie tekstu, tego, to zdanie, które zostało przeczytane. Jakie jest jego znaczenie? Jakie jest znaczenie użytych w nim wyrażeń, a także wzajemny stosunek między tymi. I tak, mówi samo słowo cudzołóstwo, które tu zostało wprost powiedziane i nawiązuje do przykazania szóstego nie cudzołóż, to cudzołóstwo oznacza naruszenie tej jedności, przez którą mężczyzna i kobieta tylko jako małżonkowie mogą się ze sobą łączyć, tak ściśle, że stają się jednym ciałem. Naruszenie jedności małżeńskiej to jest cudzołóstwo. I tak mówi, że cudzołoży w ten sposób mężczyzna, który łączy się z kobietą, która nie jest jego żoną. Tekst nie mówi to, co Jezus nie precyzuje, że czy druga kobieta jest zamężna, czy nie. Nie ma znaczenia. Nie jest jego żoną. I stąd też konsekwentnie, jeżeli pożądliwie patrzy na swoją żonę, nie cudzołoży.
No i Adam patrzył pożądliwie. To jest w planie Bożym. Cudzołóstwo jest przeciw miłości oblubieńczej, że to jedynie ty. Ty jesteś moją i ja jestem twój. Nie? I cudzołóstwo jest wyłamanie się z tego, pójście, że ktoś się dał zwieść. I mówi tak, że to cudzołóstwo w sercu jest wtedy, gdy pożądliwie patrzy mężczyzna na kobietę i że to oznacza ściśle określony akt wewnętrzny się dokonuje właśnie w sercu człowieka. Ściśle określony akt wewnętrzny, który pożądanie ukierunkowuje na kobietę, która nie jest jego żoną i dąży do tego, żeby się z nią złączyć i stać się jednym ciałem. Ten akt wewnętrzny, to ukierunkowanie i zamiar, dążenie, pragnienie, by się z nią połączyć, to jest cudzołóstwem w sercu. I daje przykład tego, który jest biblijny, który nam uzmysławia, to zresztą jest oczywiste dla nas i sam Jezus też to mówi, gdy kto pożądliwie patrzy na kobietę. I my też wiemy jako mężczyźni, że dla nas wzrok ma zasadnicze znaczenie. Dla kobiet nie, a dla nas mężczyzn tak. To, co zobaczymy. Nie? Co zobaczymy, to wzbudza w nas pożądanie. I przykład biblijny w Starym Testamencie jest, jak Dawid przechadzał się na swoim tarasie swojego pałacu, a w ogrodzie tam niedaleko widział kąpiącą się Batszebę. Nie? Piękną kobietę, rozebraną, się kąpała, było gorąco. A on z góry, z tarasu widział ponad parkanem, nie? I wzbudziła się w nim taka pożądliwość, że zapragnął się z nią złączyć. Teraz jeszcze mówi tak Jan Paweł II, że to pożądanie, chociaż jest związane ze wzrokiem i kto pożądliwie spojrzy. Aha, właśnie jak on to Jan Paweł II tłumaczy.
Zwraca uwagę, że papież mówi do słuchaczy. W określonej zresztą kulturze, to już mój dodatek, czego on nie rozpatruje, ale wiecie, że w tamtej kulturze jak było rozmnożenie chleba, to mówili, a mężczyzn było 5000, nie licząc kobiet i dzieci. To była kultura, liczyli się mężczyźni. I mężczyźni byli kształceni, nie było szkół dla kobiet. Kobiety nie pracowały, zajmowały się domem, nie miały pracy zawodowej i stąd nie miały też, Jezus jako nauczyciel, rabbi, jak się do niego zwracali uczniowie, miał uczniów mężczyzn. I również te rzesze i tłumy to byli ci, którzy słuchali jego nauki, zasadniczo to byli mężczyźni. Co nie znaczy, że nie było kobiet, bo były. Nie licząc kobiet i dzieci, były. Zwłaszcza, że jak ktoś był żonaty, nie? A był cudotwórca, chciał słuchać, szedł z całą rodziną. Kobiety zresztą utrzymywały, bo oni tam dniami koczowali, chodzili za Jezusem, nie? Kobiety w międzyczasie starały się o pożywienie. Tak zresztą do tej pory jest, wiecie, w Afryce, że kobiety są tymi, które na czym spędzają dzień? Na tym, że idą i szukają drwa, żeby zapalić ogień, nie? Potem idą po wodę i tak dalej. One cały dzień, bo to nieraz kilometry muszą przebiec i cały dzień spędzają na tym, żeby mężczyźnie dać i rodzinie, dzieciom dać, przygotować jedzenie. Więc tam było w tamtej kulturze podobnie. A przy okazji kobiety też słuchały. Ale dlatego Jezus, mając przede wszystkim męskie audytorium, i tu uwaga, mówi Jan Paweł II, daje przykład, gdy mężczyzna spojrzy na kobietę. Co nie znaczy, że to nie dotyczy kobiet. To przykazanie nie cudzołóż działa w obie strony. Trzeba i oczekuje tego Chrystus, który zwraca się wprost do mężczyzny i daje męski przykład tego patrzenia na kobietę, mówi, nie oznacza to jednak, że słowa te w swym sensie etycznym nie dosięgają kobiety. I wiemy, że kobieta też może zapałać uczuciem i w sercu swoim cudzołożyć z obcym, jak najbardziej niestety może. Jest też człowiekiem, też podatna na pokusę diabła.
I to by było tyle. Mówiąc właśnie, tak, Chrystus wyraża się w ten sposób, ilustrując konkretnym przykładem, jak należy rozumieć wypełnienie prawa. To, co On przyszedł wypełnić prawo. I chce, abyśmy nie zatrzymywali się na tym przykładzie, ale zrozumieli pełny sens etyczny i antropologiczny tej wypowiedzi. Kropka.